They'll be calling me royalty.
Siema, siema, sensu nie ma.
Sensu nie ma, Rzyszcz.
TOMIX. Zapraszamy w pierwszym odcinku, tak naprawdę próbnym. Na próbę robimy... Yy...
Nie taki pierwszy, słuchajcie, wejdźcie na nasz kanał, zobaczcie, chyba drugi albo trzeci materiał.
No dobra, było trochę.
<laughs>
Tutaj link, ja mogę dodać, tutaj...
Tak, dwa tysiące piętnasty rok, Rzyszta w mieszkaniu, trzy mieszkania temu.
Działo się, działo się.
Tak, tak po, początki, początki sensu ówczesnego Cyan Flex.
Weźcie pod uwagę, jakie tam mieliśmy założenia, teorie na temat jedzenia i porównajcie z tym, co teraz jest. E, no dobra, robimy dzisiaj kurczaka papry- z papryczką chili i z mango, czyli pikantny i trochę słodki smak. I jako że to ma być posiłek na masę, to wie, wiele osób na masie ma te tłuszcze jednak w tych posiłkach, to zrobimy z tłuszczem, czyli dodamy dodatkowo mleczka kokosowego, także na porcję będzie około piętnaście siedemnaście gram tłuszczu, to są kwasy, to są kwasy tłuszcze M C T, także myślę, że jak najbardziej w okresie masowym, kurczę,
Średniołańcuchowe kwasy M C T są świetnym źródłem tłuszczy i są dość szybko przyswajane, więc można też stosować to jako posiłek około treningowo, więc, więc będzie to y, dobra opcja i w dzień treningowy, i w dzień nietreningowy.
no szybko się wchłania.
Ta seria też jest y, trochę wyjściem naprzeciw osobom, które pod filmikami z zakupów komentowały, że jak możecie tak jeść, przecież to jest niezdrowe, zabijecie się. Dzisiaj robimy posiłek prawilny, ale zajebiście smaczny.
Tak, dokładnie. To jest sto procent czysty posiłek, nie ma tu żadnych przetworzonych rzeczy albo są ograniczone do minimum, także śmiało możecie go stosować zarówno w cyklu masowym, jak i redukcyjnym. O ile macie po prostu tłuszcze, no nie? Dobra, co potrzebujecie? dwieście, czterysta akurat gramów piersi, dwieście...
Na dwie porcje.
Tak, robimy na dwie porcje. dwieście mililitrów mleczka kokosowego, dwieście osiemdziesiąt gramów mango, gdzie w każdym z, w każdej załóżmy połówce jest po dwadzieścia, bo całe dwieście osiemdziesiąt gramów ma czterdzieści węgli, także jest to sporo węglowodanów i gdzie na masie jakby jest to mile widziane, nie? Jakby jeżeli zdrowo możesz dostarczyć, tu mamy fruktozę, także jak najbardziej możecie to w ciągu dnia nawet zrobić taki posiłek, niekoniecznie około treningowo.
Pomidorki, czosnek, papryczka chili, sól, pieprz.
I przyprawa do gyrosa, ale z Biedry, ale zobaczcie, w takim słoiczku. I naprawdę zakochałem się w niej na redukcji i cały czas robię tego kurczaka na początku tylko w sosie pomidorowym. A, moment, jednej rzeczy zapomniałem.
Jak mogłeś?
Jak mogłem?
Rzysz się cztery min-, cztery godziny się przygotowywał do tego filmiku i tak zapomniał.
<clears throat> Jednej zapomniałem.
<laughs>
Dodajemy tam ze sto gramów, czyli po pięćdziesiąt, takiego coś a la passaty, agli, aglio, Barilla.
Barilla. Jakaś włoska firma, nie?
I zobaczcie, bo tam są różne rodzaje. Dodajemy takiej, która jest z czosnkiem, bo ona ma zero przecinek osiem tłuszczu w stu gramach i sześć przecinek dziewięć w stu gramach ma węglowodanów, z czego pięć i pół cukru, gdzie większość jest z pomidorów, no nie?
Tak, ja zauważyłem też, że są bardzo podobne sosy, bo to jest chyba z Lidla, tak?
To jest Biedry.
E, z Biedronki, aha, bo są podobne sosy, które mają prawie dwa albo trzy razy więcej kalorii, także uważajcie, sprawdzajcie etykiety. To się dotyczy również tych posiłków, e, tych zdrowych rzeczy, które wyglądają tak samo, często na półce możecie je pomylić, a składowo się znacznie różnią, nie?
Dobra, i y, możecie też sami sobie taki sos zrobić. Po prostu macie koncentrat pomidorowy i robicie z tego, z tego koncentratu, troszeczkę go ro-, rozcieńczacie na przykład, nie?
Jeszcze ryszt.
Ryszt jeszcze, dobra.
Jeszcze, jeszcze ryszt potrzebuję.
I a propos, właśnie, czemu ta koszulka? Dzisiaj ją na cardio kupiłem, bo zobaczcie, mamy takie wlepy, Gdynia jest senzu. Jako że jesteśmy z Gdyni, oczywiście chcemy mieć zasięgi na całą Polskę, ale jak najbardziej chcemy być utożsamiani z Gdynią, bo tutaj czujemy się trochę jak w Kalifornii latem. Naprawdę jest kameralnie, jak to...
Kto nie był w Gdyni, niech wpada jak najszybciej, bo Gdynia jest zajebista.
Dokładnie. I lokalsi, jeżeli oglądacie ten filmik, to zgłaszajcie się po wlepy, dostaniecie ile chcecie. Tutaj mówię do osób z Gdyni i okolic, no nie? Także normalnie do nas na Instagramach piszcie. Dobra, koniec reklamy, koniec reklamy Gdyni, koniec reklamy Gdyni.
Głodny jestem, Krzysiu. Głodny.
E, dobra, to jak robimy? Najpierw sobie wyciągamy kurczaka i zobaczcie, że ja kupuję trochę drożej, bo nie za piętnaście coś, tylko za dziewiętnaście za kilo załóżmy, ale same polędwiczki. Ja tego już nie kroję. Mi zależy na czasie, więc nie chcę się z tym fajdać i tak dalej. Mam już gotowy, mam już gotowe polędwiczki do przyprawienia. I po prostu przyprawiamy. Sól.
Nie myjesz mięsa?
Nie.
Rzysz nie myje mięsa.
Nie myję nigdy, nigdy nie myję. Sól, pieprz. I daj do gyrosa. Dobra. <laughs> Dobra. No i mamy przyprawione, tak? Z dwóch stron. Odkładamy go, na razie nie smażymy. Kroimy w kostkę pomidora i też czosnek Tomek pokroi. <laughs> I papryczkę chili jeszcze zrobimy, no nie? Czyli pomidor, czosnek, chili.
Czyli, czyli?
Chili, chili, to pokroimy. Tak.
Wykrajajcie te, te chu...
Ja to wykrajam, ale zjadam.
<laughs>
No. Bo nie lubię, jak to na, natrafię w takim posiłku, który lubię, że jest taki jakby stały, że co chwilę mam podobny kęs czy coś takiego i nagle na to trafię. To nie lubię, ale tak ogólnie, jak sobie samo zjem, to okej jest. I na tym.
Generalnie ma, mamy wyciskarkę, ale nie użyjemy jej. Bo chcemy właśnie pokazać, jak można ten. Ja tak samo robię i wtedy w paseczki i w kosteczkę drobną, no nie? Tak. I tak możesz jeszcze. Jak taka łódeczka, no, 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 dokładnie.
Czosnek dobrze jak jest drobno posiekany, bo szkoda, znaczy no, nie fajnie jak trafimy na taki duży kawałek czosnku, nie? On jest dobry jako taki w tle smaczek, a nie jakbyśmy, kurde, przegryźli taką główkę, nie?
No. Dobra, zobaczcie, używam akurat olejów kokosowego w sprayu.
To jest normalny olej, tylko poprzez y, taką możliwość dozowania jego jesteśmy w stanie tutaj naprawdę bardzo małą ilość kalorii y, dostarczyć.
Tak, tylko że to jest kokosowy na dodatek.
Ale to dotyczy się każdego y, z tłuszczu, nie? Bo te wszystkie oleje w sprayu to tak naprawdę jest normalny olej, z tym, że dzięki temu, że no jakby jest, możemy dozować to w takiej mikrodawce, no to praktycznie tych kalorii nie dostarczamy, nie?
No, no bo dostarczamy tam na przykład gram tylko tego oleju. Czyli w gramie macie zero tam dziewięć tłuszczu na przykład, no to na całe dwa posiłki czy coś, no to praktycznie jak tego tłuszczu nie ma, no nie?
Ja generalnie nie robiłem jeszcze tego posiłku. Dzisiaj, y, dzisiaj gotujemy.
Pierwszy raz to. Bo dzisiaj robimy mój tak jakby posiłek, a na następnym razem, jeżeli to się przyjmie, to zrobimy to miksa, no nie?
Powiedzcie, co byście chcieli następnym razem zobaczyć do jedzenia, czy bardziej na słodko, czy na słono.
O, dokładnie.
Eee,
Śniadanie, posiłek przedtreningowy, potreningowy.
ma, mam nadzieję, że już w mojej nowej kuchni będziemy mieli o, o, okazję to nagrać. Trzymajcie kciuki.
Całkiem możliwe. Dobra, i teraz robimy tak. Mamy tak jak to pokrojone. Dajemy sobie na minimalny ogień. Wszystko po prostu wrzucamy na tą lekko rozgrzaną patelnię. Ok. Dobra, i to się tutaj lekko podsmaża. Ale jak widzicie, no na minimalnym po prostu ogniu. I teraz już w tym momencie kładziemy na to piersi. Tak po prostu jedna obok drugiej. Jak widzicie, nie kroję, nie, nie, w ogóle nie obrabiałem tych piersi. W ogóle. Nawet z tych takich końcówek nie chcę, takie jest założenie, że nie chcę tego robić, bo mnie to wkurwa generalnie. Zawsze mnie to wkurwiało i to jest po pomysł na to, że mam z tym totalny spokój. Czyli gotowy produkt przyprawiam i na patelnię. Dlatego kupuję właśnie te polędwiczki, a nie dlatego, że jest jakieś lepsze mięso. I przykrywamy to, zobaczcie. Przykrywamy to, ja nie mam pokrywki, bo się zbiła, pewnie wiecie z vlogów. E, no i powiem wam, że odkryłem, że to jest zajebista rzecz, jeżeli chodzi o przygotowywanie kurczaka, bo nie wiem, czy dlatego, że tu są te przestrzeń, gdzie ten dym może sobie wylatywać, para i tak dalej, ale po prostu pod złotkiem spróbujcie kiedyś sobie omleta zrobić albo właśnie taką pierś, to zobaczycie, że wychodzi, no kurde, lepsze niż spod pokrywki, no nie? W tym czasie, Tomek, Musimy pokroić yy, awokado.
Ryż.
Ryż to powinniśmy już wstawić.
Mango. Mango!
Wstawiamy, wstawiamy ryż, znaczy wodę na ryż i dwie paki ryżu tam wrzucimy.
Woda na młyn.
Od razu sobie tutaj
Co, mango kroić?
solimy. Z góry na dół nożem od, od pestki będziesz odrywał. Tak jakby nie...
A skórkę?
Chcesz, chcesz obrać ją jak najbliżej przy pestce.
A skórkę?
Skórkę trzeba obrać yy, tym do skórek. Jest w koszyczku, zaraz ci dam. Dobra, najpierw mango trzeba obrać.
Dobrze ci idzie, Krzysiu, zajebiście. I'm so proud of you.
Lata doświadczeń.
Tak?
Cały, cały czas jadłem na przykład mango w tym, jak byliśmy na Malcie. Robiliśmy cały czas krewetki z chili z mango. Też możemy zrobić. Jak chcecie, to piszcie. Chociaż teraz TOMIX będzie robił, więc pomysły do TOMIX. W ten sposób lecimy i szukamy po prostu pestki.
Znaczy ja wam powiem tak, im jesteście dalej w redukcji, tym macie większe, yy, kreatywność większą w kuchni.
No to na pewno.
Na masie się kurwa nie chce.
No ale właśnie ten posiłek na masie wymyśliłem. <laughs> Ten z tymi owocami, no nie? Bo był cały czas e, na redukcji, jadłem i mi smakowało z samymi tymi pomidorami, no nie? Widzisz, w ten sposób, nie, e, nie ma jakby lepszej drogi, bo to jest tak mocno do tej pestki przychrzanione.
No wiem.
Dobra, to możemy już olać. Dobra, i teraz mango kroimy również po prostu w kostkę i wrzucamy tam razem z sosem.
Czekaj, czekaj, ja to posprzątam. Taka gadka, ku...
Ha! Mm. Dobra. I teraz lecimy z tym i z tym sosem. Bardzo zarąbiście właśnie. Najpierw obracamy kurczaka na drugą stronę, jak go odkryliśmy. Tyle co po prostu kroicie mango, więc jak ktoś kroi wolniej, to kurczaka będzie smażył po prostu dłużej. Nic się nie stanie. Ok. Teraz na to mango. I do tego uwaga. Pyk, jak szybko waga się znalazła. Nie?
Masz wagę od razu z miską taką?
No. dziewięćdziesiąt sześć, zobaczcie jaki chuj oko mam. Ostatnio jestem zadziwiony, bo szedłem e, po zawodach, jak miałem, zaprosiliśmy tu rodziców z Gośką. No i na ciasto i tak dalej. To ja miałem kupić ciasto i jakieś tam rzeczy. No i poszedłem i mówię, że poproszę tego, taki kawałek około kilograma. Ona taki? Ja mówię, nie, trochę większy, nie? A tam kilo, kilo sto, nie? Ja mówię, o, dobrze. E, mówię, jeszcze te sześć tych, tych ciasteczek, nie? E, mówię, tak ze sto gramów. Ona ładuje sto gramów, sześć ciasteczek. Ja mówię, i tych te są trochę cięższe, to też sześć pewnie z dwieście będzie. I tam dwieście coś, nie? Ja mówię, ja tak mam kurwa, na przykład kaszkę też jak sypię, to tak pięćdziesiąt.
Nie masz tak?
Rzysz dwa waga wokół. No pewnie.
Masz tak, nie?
Z doświadczeniem przykrywamy to.
No i teraz przykrywamy to jeszcze. I na małym ogniu już, na najmniejszym, nie?
W międzyczasie woda już na ryż też powoli się gotuje, także...
Tak. Tak. Spoko, to sobie będzie, wiesz, dochodzić później, nie? Możecie to później wyłączyć, zostawić przykryte i dochodzi. dwanaście minut.
Jaki ryż najbardziej lubisz, rzysz?
Ja lubię basmati właśnie.
Basmati, nie? Nie wiem jak wy, ale ja praktycznie tylko jem basmati. W sumie nie wiem czemu. On jest trochę taki bardziej sypki, może właśnie taki aromatyczny.
Aromat ma taki.
Jaśminowy jest taki też fajny, ale jest bardziej klejący. Jaśminowy bym polecał wam e, na przykład do jakichś deserów, jest fajny. Ale jeżeli chodzi o takie, wiecie, posiłki z mięsem, no to ryż basmati, ewentualnie ryż biały, nie wiem, parabojlet, nienawidzę ryżu, nie?
Nie, też nie lubię. Nie lubię.
Smakuje, kurde, jak takie robaki małe.
Jakiś taki dziwny. No, smak może nie, nie wiem, jakaś ta konsystencja, ten, ten jest taki fajny, miękki, możecie go zrobić puszysty albo po prostu taki kleisty.
Dobra, wrzucamy dwa worki ryżu.
A to sobie będzie dochodziło. Ja myślę, tutaj ustawiamy dwanaście minut na ryż, nie? Od wrzucenia. Zawsze tak robię i w sumie chyba najbardziej mi tak smakuje. A to może sobie dochodzić pięć minut, sześć minut, no, zobaczymy. Już no dawno się skończy. Tu mamy mleczko kokosowe, bardzo fajna konsystencja, taka gęstsza, jak trochę jak śmietana. No, zamiast śmietany tego używajcie, dużo lepsze tłuszcze.
Jak będzie ty... Jak będzie tysiąc łapek w górę, to ryż to pije na raz.
Wy, wypiję to na raz. A teraz TOMIX dolewa.
<laughs> To ile?
No tak, ja bym, ja bym wypił.
Całe? Całe?
I przez dwa dni nie jadł tłuszczy już później. Całe. I zobaczcie, jak fajnie to też zmieni kolor, czyli...
Ej, trochę to jest takie azjatyckie, trochę tajskie. Mango, ym, kokos.
Mm, trochę.
Takie smaki, nie wiem czy le, na przykład y, to powinniśmy ryż jaśminowy dać, bo w Tajlandii jak jedli, jadłeś na przykład mango sticky rice albo to jakieś dania.
No. Takie tajskie, no, smaki, ale to nie... Ja... Tak. Ale to nie jest żaden posiłek po prostu. Ja, to jest rzyszta posiłek, bo to ja nikąd tego nie mam, to po prostu samo przyszło.
No ale takie inspiracje, smaki takie.
No, ale wiesz, jakby nie, nie pucuję się pod to, że to jest tajskie, wiesz.
A myślałeś, żeby ryżowar kupić sobie? Znasz ryżowar?
Nie, nie, nie.
To jest takie, taka, taka micha, że wiesz, że masz od razu ryżu, idealnie stary, idealnie ugotowany ryż.
Żysztowar.
Taki kurwa perfekcyjny.
No, no, no. No, w sumie fajna sprawa.
Ani za bardzo klejący, ani za bardzo sypki. Każde ziarenko jest tak samo.
No, bym musiał, wiesz, spróbować tego ryżu, nie?
No to byś, byś kurwa zakochał się w tym ryżu.
<laughs> Jaramy.
Ja sobie kupuję, kupię rice cooker tam
Jaramy, bo to kur... trzeba wzmocnić, no, a C B D oczywiście, nie?
apetyt. <laughs>
C B D, żeby nie było. Ej, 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 my nie... Kur... <laughs> nie przejdę.
My nie z tych.
My nie z tych. To pamiętajcie sobie, łapki, komentarze, subów, bo gotowania nie będzie. Nie, TOMIX?
Kasować bilety.
O!
Bo kanar rzyszt czeka na posterunku, a kanar TOMIX...
Tu dostałem z prac firmowo, firmowo.
Tak.
<laughs>
Wyglądamy jak tacy bramkarze trochę, nie?
Bramkarze Kanary, bileciki do kontroli.
Bileciki, ku...
Bileciki do kontroli.
A karta klubowa jest? Jak nie, to tutaj taki czerwony przycisk na dole, potem dzwoneczek i możecie śmiało już z nami się kolegować.
Pol... Dobra, my chillujemy i później jemy. Zobaczycie, jak to wszystko już wygląda na ryżu. Czekamy, czekamy aż dojdzie. E, I chillujemy sobie C B D oczywiście. Tak, tutaj z legalnego źródła. Proszę bardzo.
To pudełeczko też, ja odkąd poznałem Rzyszta, to już to pudełko było grane.
No co, kanapki. Kanapeczki. By nie jadek zjadł obiadek.
Pamiętam, że zawsze miałeś jeszcze taki z Playboya stronę, <laughs> na którą...
Była, aż się dziura zrobiła od składania. I zaraz wyciągamy już to i na talerzach. Pokażemy, jak to wygląda, nie? Pozdro. Ryż dwanaście minut, gotowy, napęczniały. Robimy tak, że przynajmniej ja robię tak. W ten sposób go wylewam. Nalewam zimnej wody. Trochę go po prostu oczyszczam tego takiego kleiku, załóżmy ryżowego, żeby był bardziej sypki może. Garnek idzie sobie schnie. To przyciskamy do ścianki. Delikatnie, bo gorące jest ogólnie jeszcze. Z wierzchu zimne, ale to co wypływa jest gorące. Hops. I tu sobie ścieka. Później te paczki dzielę. Albo na pół mam po czterdzieści węgli, po pięćdziesiąt gramów. Albo na pół i na pół mam siedemdziesiąt pięć gramów, czyli sześćdziesiąt węgli. Czyli każda kostka dwadzieścia węgli. I tak sobie liczę. I tak najlepiej liczyć. Ale dzisiaj ładujemy po paczce akurat, więc osiemdziesiąt węgli z tego i dwadzieścia z tego, czyli sto węgli na posiłek, piętnaście gramów tłuszczu i czterdzieści gramów białka będzie.
A ty żeś do domu wyrzucać, nosić za bramę rzeczy, bo są...
No. A to sobie podjadam czasem. Na redukcji też tak. Generalnie bardzo dużo wody, bardzo mało węglowodanów i cukru. Czyli możecie sobie tak, no bez przesady, całego arbuza jak zjecie, no to sorry, no ale to tam węgli się nazbiera. Ale jak zjecie sobie tam dwa, trzy kawałki takie cienkie, to nic wam też nie będzie, nie? Dobra, co mamy? To, to jest, yy, to są nasze yy, dwa posiłki tutaj. I tutaj na ten ryż.
Zobaczcie, jaki patent w ogóle.
No, taki patent właśnie.
Patrz.
Kreatywność na redukcji to była. E, dobra, jeden tu, jeden tu.
Tu sobie przygotujemy ryż, żeby w środek, czy na wszystko po prostu wylać dosłownie kurczaka. Tu mamy tak, jedną pierś trzeba na pół, bo ich jest zawsze siedem. No dawaj.
Do ciebie się uśmiecha.
Dobra, uśmiecha się jeszcze, Bek, bekę ze mnie kręci. Kurwa, haha, nie ukroję ci. O to chodzi, nie? Dobra.
Siemano. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim, bardzo wszystkich witam.
Wojtek.
Wróciłam z roweru, jestem bardzo głodna.
Kurwa, jaka gościna. Tadam! Teraz będziemy jeść. Masę robimy, nie? Jakby co.
Zobaczcie, jak to wygląda, jakiś sztosik.
Na moje nie patrzcie, bo byłam, jestem nieprzygotowana. <laughs> Wróciłam z plastikiem.
Gosia zaraz ma wielki, wielki dzień, kurde. W sensie...
No, w środę wylatujemy.
Za tydzień.
W sobotę startuję.
Jakby z, ile jest? Seven days out, tak?
Mhm. Dokładnie.
Sześć.
A no, sześć, bo w sobotę start.
Opowiedz, co będziesz robić, bo nie wszyscy może wiedzą.
W sobotę start.
Znaczy ja tam myślę, że część wie, a część na pewno nie wie.
O!
Zostanę człowiekiem z żelaza. Po raz kolejny człowiekiem z żelaza.
Bo już kilka razy została.
Znaczy dwa razy, no. Ale już to było hen czasu, parę lat temu. I przypłynę trzy przecinek osiem kilometra, przejadę sto osiemdziesiąt kilometrów na rowerze i przebiegnę maraton, czyli czterdzieści dwa kilometry. I chcę to zrobić wszystko w sub dziesięć, czyli najlepiej poniżej dziesięciu godzin, ale będzie ciężko. <laughs> Bardzo, we Włoszech. Bo będzie ciepło, może być fala.
Bardzo ciężko, zwłaszcza że dwa lata temu e, zrobiła w dziesięć godzin czterdzieści minut, więc chcę poprawić się o czterdzieści minut na trasie.
No.
To jest w chuj, nie? Generalnie.
Mm, mhm.
No.
Będzie ciężko, nie?
<laughs> Będzie ciężko, ale jest do zrobienia.
Niby wycieczka w tlenie, ale będzie ciężko, nie? Ale Krzysiu będzie miał gorzej, bo przez dziesięć godzin będzie musiał mnie supportować. Czyli biegać po <laughs> trasie i z piciem, z żelami i, i podawać czasy, a jak źle poda, to jestem bardzo
Dlatego ja się śmieję. Ja tam będę jadł co chcę i wrócę chudszy.
Będzie zapierdalał cały czas.
zła. <laughs>
Nie, będziemy sobie robić.
Nie no, mega szacun w ogóle. Ja, ja bym kurwa stu metrów nie przepłynął, nie? <laughs> Także Gosia, ja jestem pod wrażeniem.
Zapraszam na grupę początkującą do bąbelków.
Do bąbelków.
cztery pięć lat. Grupa bąbelków.
No.
Rękawki, makaron.
I TOMIX tam był.
<laughs>
<laughs> W makaronie.
W makaronach.
Kurwa, rękawków takich wielkich nie mam by <laughs> na ręce. Rękawki dla dzieci weszłyby może na kostki do migła. <laughs> Wiem, nie wiem, musisz cię znaleźć taki filmik, tam może linka to wrzucimy. Dzieci w Chinach chyba, czy w Japonii tak bąbelki uczą pływać, w sensie może nie uczą, oswajają. Takie niemowlaki, wiesz, po pół roku i nie zakładają im rękawków ani nic, tylko takie kółka <laughs> dmuchane na głowę, na szyję i one sobie tak, tak, one się tak dyndają.
Ja to widziałem, ja to widziałem. Jak Sofii, dla, Sof dla Sofijki, takie niemowlaki.
Także wyobraźcie sobie teraz Tomixa.
I tak macha rękoma, nogami, tak jakby wiedział, że się zaraz utopi, ale się nie topi, bo ta głowa cały czas jest na powierzchni, tak?
Tak. Tak, tak. Także wyobraźcie sobie teraz Tomixa, jak tak siedzi i tu ma takie kółko różowe albo jakieś, nie wiem.
Ja bym musiał takie, co ludzie mają przez normalne koło, to ja tutaj bym miał.
Na szyję.
No, pelikana wielkiego.
<laughs> Pelikan.
Dobra. Nie zapomnijcie o łapkach w górę i komentarzach. Bardzo dobre, zajebiste w ogóle, Krzysiu, ja ten, tak jem, gadamy, ale no, powiem ci szczerze, że jakbym coś takiego jadł, to, to by zupełnie inaczej, no.
Smakuje? Lepiej, nie? Ja chcę teraz tak jeść właśnie.
Na masie jest coś takiego, nie wiem, czy wy też macie, ja już jestem na masie pewnie, no nie wiem.
No ja już nie chcę się po prostu jeść, no.
W formie takiej mocnej ostatnio byłem, wiesz, no rok temu, nie? Więc przez rok to zdążyłem się zmulić. Miałem minikata, ale takiego tylko sześć tygodni, a tak to cały czas, cały czas masa, nie?
Aha. No właśnie. To wiem. Ja mam taką, taki pomysł, żeby to
I to, i to się nie chce, w ogóle, kurwa, nie chce się wtedy nic, nie? Ani jeść, ani gotować, e, trenować czasem też coraz mniej, nie? Tak wiesz, już się tak zmula. Także zaraz zaczynamy prepa.
ogólnie trzeba... O, może spotkamy się z Tomiksem kiedyś w połowie drogi i zobaczymy, co dalej.
A nie było dzisiaj żadnego wyścigu?
Nie.
<laughs> Kto co wygra?
Nie, nie. Nie było.
Teraz może być na opierdzielenie talerza.
Dawaj.
Ja wygram.
Aha.
<laughs> Nie wiecie, jaka jestem zawsze głodna po rowerze. <laughs>
No właśnie. Zróbcie wcześniej sto kilometrów, to...
Gosia to by... Gosia to by zjadła te dwa posiłki, te i tego arbuza i jeszcze to swoje.
Mhm. Bo jeszcze muszę iść popływać wieczorem.
I tak sześć dni przed zawodami takie coś jeszcze, że tak kurde dwa treningi dziennie?
Aha, ale sam tlen. Jako, no jako reko.
Sam tlen. Teraz kolej na Tomixa. Jeżeli chcecie, to pamiętajcie, w komentarzach piszcie, co Tomix ma, miałby zrobić, jaki posiłek, albo podajcie makro. Podajcie makro, jak będzie najbliżej, najbli-, dużo takich podobnych, to sobie taki podobny makro w, w następnym odcinku na przykład ułożymy. Także piszcie swoje makro posiłku, który byście chcieli zobaczyć. O, a my sobie...
O, zaj-, ej, zajebisty pomysł.
No widzicie, bo to, to, to właśnie, to, to C B D. C B D.
To do moich podopiecznych, którzy oglądają ten filmik i marudzą, że mają, nie mają posiłków, nie wiedzą, co mają zjeść.
<laughs>
Słuchajcie, ja, nie, nie jesteśmy Magdą Gessler, ale jak połączysz kropki, to możesz sobie zrobić naprawdę zajebiście smaczny posiłek praktycznie z każdym makro, nie?
No zobacz, jak to, jak, nie? To, kurde.
Tu są tłuszcze, to pamiętajcie, że tłuszcz też bardzo dużo smaku daje, nie?
Aha.
Jak nie masz tłuszczu, to jednak przemycić to, żeby to tak wchodziło, to nie jest tak łatwo.
E, nie, wtedy nie, to na przykład bez tego mleczka tylko daję i też jest dobre.
Także spokojnie. Jak nie dodacie mleczka, to nie macie tłuszczu i robicie wszystko tak, jak robiliście bez mleczka i macie wersję zero tłuszczu.
Czyli osiemdziesiąt węgli, czterdzieści białka. Chyba najpopularniejsze makro męskie takie.
No. Dobra, mordeczki. To, nie wiem, widzimy się prawdopodobnie na zakupach. Albo w dniu jedzeniu moim, albo w kolejnym gotowanku.
Senzu Classic, ty.
Albo w Senzu Classic. <laughs>
<laughs> Ten śmiech zależy.